Różnie patrzę na te... Ojoj, Balde? Oj, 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 oj.
Kurde.
Ze Śląska, wiesz co?
Ale Jamal teraz poszedł.
Ojejku, ja, ja... Patrz!
Jest, tylko czy tam nie było spalonego tego Rafini?
Brameczka! Na pewno spalony był. No tak, to co ty? Nie!
No właśnie.
Jeden, jeden.
Na razie się, na razie się cieszą, ale pamiętajmy, jest V A R, jest V A R, więc czekajmy.
Oni się cieszą.
Ależ kurde, ta akcja...
Znaczy, ale tak, żeby dać sobie jeszcze rezerwę na wypadek spalonego, ale nie ma!
Nie ma nic, to w ogóle nawet blisko nie było.
<laughs> Zobaczmy też, proszę, bo tu...
Kurwa, nie trolują, ja pierdolę.
Ojoj! Futrolują.
Aj.
Dobra piłeczka. A zabrakło tym tych centymetrów.
Dobra, dobra, no, troszeczkę tak. Jamal znowu zaczyna.
No i teraz ja, ja, Jamal? Jamal do środka jak na... Ojejku!
Uuu!
Gol! <laughs> O Jezu!
Co za strzał! Tym razem też chciał strzelać, chyba się zgodzimy i mu nie zeszło.
O Jezu!
<laughs> Tak jest.
Już chciałem mówić tak, tak jak na Euro, nie? Zejście do środka i po prostu... Ale tutaj ten strzał inny, bo wcinka tak naprawdę.
No właśnie, on trochę tak delikatny, techniczny, ale bramkarz nie miał kompletnie szans tego sięgnąć.
Kosmos.
Coś pięknego.
Jakby do środka... Oj, oj, oj! Nie było spalonego chyba?
Nie! O mój Boże.
Poprzeczka, ale podnosi.
Był spalony, tak, okej.
Chorągiewka w górze. Są regularnymi zawodnikami i ewidentnie robią to. Okej? Była okazja.
Strzał nie najlepszy, umówmy się, ale akcyjka kolejna zawiązana.
Lewy! Lewy! Lewy!
Kurw!
Zmarnował okazję!
Ja pier...
Robert Lewandowski na lewą nogę i prosto w bramkarza.
Moja wina. Moja wina to jest. Już wiem, że to jest moja wina. Ja pierdzielę.
No to jest bankowo. Te, teraz już się potwierdziło, bo to jest druga sytuacja.
Jezus Maria. No wie, o Jezus!
Akurat oglądałem. Oj, oj, oj.
Dobrze, że tam nie grał do tyłu.
Oj, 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 oj. Ojej. Ważna interwencja, no.
Dobra, lecimy. Czterech na trzech. Czterech na trzech.
No teraz.
Graj Robercika, graj Robercika! <laughs> Ojoj. Gol!
Gol!
Brasil!
Ależ piłka, jedenasty gol w dziesięciu meczach Rafinha. Ale i, i, i tyle.
Jedenasty gol! No wiadomo, to...
No, tak dużo jest tej piłki. Tak dużo jest tej piłki.
O kurde, czy tu nie było... Ja pier...
Spalony był na pewno. Na sto procent, sto procent spalony.
Też mi się tak wydaje.
I, i, i ten, jak jest taki memik z miną Pikachu, nie?
Dokładnie.
I to ten pan Kulesza tak na tej loży lipowskiej ma taką minkę Pikachu, taką zaskoczoną, wiesz.
Pikachu. Ależ...
<laughs> Okej.
Ależ akcja!
Lewy! Nie!
Jaka akcja zajebista to była!
Bardziej, bardziej De Jong.
Zdecydowanie najlepszy napastnik w historii reprezentacji też Hiszpanii swoją drogą. Szczena broni. Ale jakaś dziwna sytuacja.
Ładnie, ładnie, bo tam mogło się zam... Dziwna sytuacja. Mogło pomiędzy nogami przejść, ale widzisz, na uśmiech już na twarzy.
Jest. Oj, tutaj, aha, okej, rozumiem.
A, okej, to, to kundę...
Przyblokował to Kundę i to leciało przy słupeczku <laughs> jeszcze od jego pięty.
Ojej, ojej. Dobra.
O, taka podwójna piętka, ładna sztuczka, taka, powiedziałbym, freestyle football.
Eh.
<laughs>